Adrianku, proszę, zobacz, napompujemy żółty balonik z uśmiechem. O taki. Tutaj według filmu musimy nałożyć, mocno przytrzymać i wcisnąć. Tak, teraz go trzymamy. Jest uśmiech. I zawiązujemy. O, wyjąłem tę końcówkę. Adrianku, popatrz, jest twój balonik z uśmiechem. Śmieje się do ciebie balonik. Jak go puszczę, poleci. Uwaga. Proszę, złap do rączki. O tak.
Zobaczymy, jak długo wytrzyma.
Oj tak.